Beatlesowskie truskawkowe pola Strawberry Fields Forever. Ten temat czwórki z Liverpoolu przypomniał Rick Wakeman, pianista, a także formacja The Orion Strings. Już za chwilę południe, 12 i za chwilę fakty. RMF Classic.
Reklama.
Lato w mieście? Dobry pomysł. Wpadnij do Browarów Warszawskich. Czeka pyszne jedzenie i doskonała rozrywka. Już od 5 sierpnia w każdy weekend scena letnia w Ogrodzie Centralnym, czyli koncertowe soboty z występami świetnych artystów i komediowo-musicalowe niedziele. Ponadto w środę i niedzielę kino letnie, a od wtorku DJ set w Leżakowni. Zapraszamy. Browarywarszawskie.com.pl.
Ale chwileczkę, bo w Biedronce są biedronkowe oszczędności. Do soboty z kartą Moja Biedronka. Filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs. Megapaka 12,99 za kilogram. Limit dzienny 4 kg na kartę. Oraz mozzarella Sottile Gusto 125 gramów, złoty 49 za opakowanie przy zakupie dwóch. Limit dzienny 2 opakowania na kartę. A pieluchy Dada Extra Care opakowania od 26 do 44 sztuk. Drugi produkt 50% taniej. Limit dzienny 4 produkty, maksymalnie 2 z rabatem na kartę. Szczegóły na biedronka.pl.
Wolność w sercu bije, spełniam swoje sny. Żyję tak jak chcę, nie zatrzymam się.
Ostatnio próbowała zatrzymać mnie menopauza. Uderzenia gorąca, wahania nastroju, bezsenność, ale odkryłam suplementy diety Embrace, łagodzące najczęstsze objawy menopauzy. Embrace to równowaga, Embrace to spokojny sen, Embrace to energia i witalność. Wybierz ten, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom, by
Nie zatrzymać się.
Suplementy diety Embrace od Orifarm.
Teraz w Carrefourze królują zyskopaki. Wszystkie produkty marki Primo Cot w promocji 4 w cenie 3. Oferta ważna do 12 sierpnia. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Lato w Volvo to lato bez VAT. Oferta pełna korzyści, a po podatku VAT ani śladu. Zdecyduj, który model będzie twój. Volvo XC60, a może Volvo XC90. Szczegóły u twojego autoryzowanego dealera Volvo.
Zakupy robię w Lidlu. Już od czwartku. Karkówka w marynacie, cena przed obniżką 28,47 za kilogram, a teraz 13,99, a z aplikacją Lidl Plus tylko 9,99 za kilogram. Kiełbasa śląska, cena przed obniżką 16,90 za kilogram, a teraz 9,90, a z aplikacją Lidl Plus tylko 8,50 za kilogram. Szczegóły promocji w aplikacji Lidl Plus, a polskie śliwki aż 62% taniej za kilogram.
Po reklamie.
Słuchacie RMF Classic Warszawa.
Już 12, już południe, fakty. RMF Classic, Grzegorz Jasiński.
Trzeba zabezpieczyć Polskę przed Donaldem Tuskiem.